Malutkie, no lubiłeś się przecież kąpać.
Nie, no woda jest z tego.
Dobra woda.
Kogoś.
Może w Pepsi ci wykąpiemy.
Tak jest.
Pani Gienia ma wolne, więc Ksawierem zajmuje się sztab ludzi z Martą i jej rodzicami na czele.
Ci się nie podoba?
Ale i tak w tym towarzystwie decydujący głos należy do Ksawiera.
Kogo? Kogoś? Nie chce się kąpać, no to nie kąpmy go.
No i nie chcesz, to nie chcę. O! O.
Masz ręcznik dla niego?
A co?
Ojej.
A czemu nie chce się kąpać?
Nie.
No widzisz.
Co maluszku?
Boże, cała jestem w lodach. No też.
Ja wyjątkowo nie, bo zawsze jestem. Jak jem w samochodzie czy gdzieś idę, zawsze.
Widzisz? Bo wiesz co mi kapało z tej dziurki na dole.
<laughs> Nie wiem.
Z tego loda, i tak wiesz. A tu mi leci po ręku w tym kinie, cała jestem. Tutaj, tutaj, tu cała. Ale super Chicago, tak powiem wam, że drugi raz jeszcze fajniej się ogląda, bo tak możesz na szczegóły zwrócić uwagę.
Wiesz co, fajnie yy, te przejścia zrobili w ogóle, wiesz.
Te kraty! Masakra. No. Muzyka w ogóle jaka.
Obejrzany w kinie film, zdobywca sześciu Oscarów Chicago, oderwał Martę od ponurych myśli. Największe wrażenie zrobiła na niej choreografia. Wiele wskazuje na to, że wszystko, co zobaczyła, będzie dla niej inspiracją.
Ten ostatni.
Tak. I ta chustka w ogóle, jak one tą czerwony ten, to w ogóle zajebisty patent.
Z tą, z tymi chustkami.
No.
Jedna ze środka, druga z dłoni.
Muszę to mieć, no ale jeszcze nie ma na D V D, bo już chciałam sobie nabyć. Byśmy ściągnęły ten układ w parach, co one tańczą.
No.
O, dzidziesz.
O.
Szybko. Michał już śpi, słuchaj. Czujesz? Dwunasta, on już wyłączył telefon, już śpi. Powiedział, że jak będzie miał włączony, to znaczy, że już chrapie.
Pochodzę z Syberii, mniej więcej to jest siedem tysięcy kilometrów stąd. Cała moja rodzina składa się z różnych narodowości. Dziadek mój jest Koreańczykiem, ojciec jest Gruzinem, babcia tylko jest Rosjanką. Tak naprawdę już nie wiem, kim ja jestem, ale jestem właśnie takim, nie wiem, Gruzinem, Koreańczykiem, Polakiem i Rosjaninem. Idziemy do mojego zespołu. Zaraz poznacie moich kumpli. Biały, Ola. Banana dzisiaj nie ma.
Jest totalnie bezpośrednim, kontaktowym, bardzo radosnym facetem, który nie stwarza sobie problemów na siłę, nie szuka wokół siebie jakby winnych jakichś niepowodzeń, tylko, tylko po prostu kroczek po kroczku brnie gdzieś tam przez, przez to życie.
Laski były pierwszym takim jakby miejscem, gdzie mnie ludzie bardzo ciepło przyjęli.
Zawsze wie, że ma dom otwarty w sensie no, bycia, przytulenia, w cudzysłowie oczywiście, przygarnięcia, bo teraz nawet pytały siostry, gdzie ja idę. No właśnie, zjawił się Jaś, no i momentalna reakcja. A to jest nasz Jaś. Ten Jaś i parę sióstr się właśnie odezwał i przyznało do bliskości.
Czy chcę wygrać? Wygrana dla mnie będzie wtedy, jak ja rzeczywiście, korzystając z tej szansy, że byłem w tym konkursie, potrafię później coś zrobić, nagrać płytę. I to będzie wygrana.
It's a joke, sir? It's a joke now?
Organizatorzy podniebnych lotów przewidzieli zbyt krótki czas na przesiadkę. Michał, jak widać, nie zdążył.
Could you, could you take the camera off, please?
Co robi sfrustrowany mężczyzna, który spóźnił się na helikopter, a w zasadzie helikopter go nie zabrał i jest wkurzony na maksa? Co robi? Żeby zaspokoić stracone dwie godziny? Idzie na zakupy. This one? Rękawiczka lejąca wodę dla taty, albo szlam, albo coś w tym stylu. Tata będzie psikał w ludzi na koncercie. Dla mojego synka gadający Spider-Man. Tak, synku. Koniec z misiami. Teraz będą Spidermany, Supermany i samochody. I kobiety. Grałem w podstawówce w baseball, później w szkole średniej. W liceum zostałem wytypowany do drużyny narodowej. Nie? To jest moja życiowa szansa, chwila prawdy. Xavier, zobacz jakiego masz tatek. Xavier, trzymaj kciuki.
Michał nie należy do namiętnych wielbicieli sportu, ale lubi wszystkiego spróbować. Kto by pomyślał, że pierwszy raz w życiu zagra w baseball w centrum handlowym w La Valletta w stolicy Malty.
Było tak, było tak. Mogło być lepiej. Ale raz trafiłem.
Dam sobie na razie spokój z baseballem. Na razie. Ale poćwiczymy. Zwyciężymy.
Widziałem, wiesz, te, te parady tych samochodów i tam jest debil, no debil, słuchajcie, po prostu no, kończy się chłopak. Słońce mówią już, włosy czerwone. To już jest koniec, no naprawdę. Koniec. <laughs> Koniec programu, koniec. Nie będzie drugiej edycji.